Внимание! Говорит Москва. Слушайте Москву.
Hej, hej, drogi widzu, kliknij tutaj i włącz napisy. Pierwszy dzień w Moskwie.
Moscow, queen of the Russian land, built like a rock to stand, proud and divine. Moscow, your golden towers glow, even through ice and snow, sparkling they shine.
Charakterystyczne dla Rosji, więc też dla Moskwy, jest ogromna mieszanka kulturowa, narodowościowa, rasowa, ponieważ Rosja jest tak wielka, że obejmuje swoją powierzchnią rejony, na których mieszały, mieszkały i mieszały się ze sobą różne rasy ludzkie. Przez co w Moskwie możemy spotkać od prawosławnych katolików, muzułmanów, ewidentnie pochodzących z okolic Kaukazu, a także masę Buriatów przypominających trochę Mongołów. No po prostu, no już nie wspominając o czarnych, po prostu przekrój przez rasy, kolory skóry, wyznania jest ogromny. Pośród trawników przycupnął sobie na krześle i duma z gołębiem na głowie. Wiecznie żywy wódz rewolucji. Lenin z gołębiem na głowie. Tak, Rosjanie nie mają najmniejszego problemu ze swoją historią. Czy ktoś był zły, czy ktoś był dobry i dopiero po czasie osądzono, że jest zły, to pomniki, które wybudowano, zostawały. I bo, ponieważ jest to spowodowane tym, że Rosjanie bardzo łatwo przebaczają, historycznie przebaczają w tym sensie, błędy swoich przywódców. I no, znajdziemy tutaj zarówno pomniki carów, jak i wodzów rewolucji. W każdym na pewno mieście będzie ulica Lenina. W każdym no, większym mieście będzie na pewno pomnik Lenina. Jeżdżąc metrem, zauważyłem, że po pierwsze jest jedna stacja warszawska, a po drugie na nowej linii okrężnej, którą budują, drugą linię okrężną, jest planowana stacja o nazwie Szosa Warszawska. I teraz tak, Rosjanie zupełnie nie mają problemu z historią. Nie mają zupełnie żadnego problemu do Polaków. Rozumieją, dlaczego kiedy były zabory, byliśmy przeciwko. Rozumieją, że no jak upadł Sojuz, to upadł.
A teraz popatrzmy u nas, jak to wygląda. Już to widzę, jak jakaś wschodnia tras, wschodnia stacja metra będzie się nazywać Moskiewska. Ha! Już to widzę, jak w ogóle jakakolwiek ulica będzie się nazywać Moskiewska. Prędzej wszyscy się przecież pozagryzają, niż na to zgodzą. No ale cóż. Niektórzy mają dystans, inni nie. Nie mi to oceniać. Ważne tylko, że tutaj nie mamy zupełnie żadnych problemów ani niemiłych komentarzy z powodu naszego pochodzenia, wręcz przeciwnie.
Moscow, city of mystery, so full of history, noble and old.
Na pewno każdy z was kojarzy te długie budynki mieszkalne w Warszawie, czy to w Warszawie, czy w jakimkolwiek innym polskim mieście. I ciekawostka jest taka, że średnia długość budynków mieszkalnych w Moskwie jest dłuższa niż najdłuższy budynek mieszkalny w Warszawie. Co oznacza, że jest tu masa dużo, dużo dłuższych budynków. Tak samo większość Moskwian, z tego co zauważyliśmy, jeździ po Moskwie z G P S-em, z nawigacją. No nie z G P S-em, z GLONASS-em, rosyjskim odpowiednikiem G P S-u. I w sumie się nie dziwię, bo o ile jakieś mniejsze miasto jeszcze idzie ogarnąć, o tyle w Moskwie gdzieś dotrzeć bez nawigacji to... to chyba sposób na samobójstwo. Sześciopasmowe jezdnie nie mają namalowanych pasów, no bo po co? Każdy przecież dobrze wie, jak jechać. I co z tego, że wszyscy na siebie trąbią i jest masa wypadków. Moskwa jest miastem bohaterem. Moskwa, Gorod Gieroj. I teraz jesteśmy obok y, klasycznej, pamiątkowej alei wszystkich miast bohaterów. Tytuł ten zostawał przyznawany wraz z orderem Lenina dla miasta. Nie wypadało do końca pojedynczych osób tak wywyższać, a po drugie, jak nagrodzić wszystkich ludzi, którzy wzięli udział w obronie czy w ataku z danego miasta. Zaczęto nadawać order Lenina miastom i razem z tym orderem Lenina przysługiwał tytuł miasta bohatera, czyli Gorod Gieroj. Dzień trzeci i trzecia próba dobicia się do mauzoleum Lenina, bo jest w ogóle otwarte w dziwnych porach, zamknięte w dziwnych porach, bo kolejka jest przez cały Plac Czerwony i jeszcze za Plac Czerwony. W kolejce do mauzoleum poznaliśmy naprawdę miłych ludzi, których uczymy polskiego, a oni nas uczą rosy- rosyjskiego. No, to nie skażcie priwiety z Moskwy.
Блин, забыл.
Skaż pri-
Pozdrowienia из Москвы.
Byliśmy w mauzoleum Lenina i o tym będzie zaraz więcej. A w tym momencie jesteśmy na Alei Zasłużonych i tu mamy jednego chyba z najgorszych Polaków, Feliksa Dzierżyńskiego, ale ludzie nam przynoszą kwiaty. No, tutaj mamy Stalina.
Так, ну, ну это Сталин, думаю, его не знаю.
Burning fire that never will expire. Deep in your soul.
Opowiem o mauzoleum Lenina. Przede wszystkim nie można tam robić zdjęć. Policja, ochroniarze, wojsko, nie wiadomo kto, którzy stoją co trzy metry, więc nie da się zrobić zdjęcia. Nie można jakoś dłużej postać przy Leninie, bo cała kolejka gna i oni mówią nie zatrzymywać się, nie zatrzymywać się, iść. Przechodzi się tak w odległości koło dwóch, trzech metrów od szklanego sarkofagu z Leninem, który no już nawet w tej odległości wydaje się bardzo plastikowy. Co możemy powiedzieć o Leninie? No na pewno był karłem. I to nie tak jak wszyscy mówią, że Lenin jest niski, tylko on był karłem, był niższy od Mateusza i to tak nieźle. Określając metro moskiewskie, użyłbym określenia metro petersburskie na sterydach. Jest ono ogromne, majestatyczne i niewyobrażalne, w ogóle nieporównywalne z warszawskim. Metro moskiewskie. Metro, w którym przejście między dwoma stacjami jest większa różnica wysokości niż głębokość naszego warszawskiego metra. trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. Wysiadamy na Placu Rewolucji. Dosyć wysoko. Do góry. Nie wiem, czy widać. Bardzo wysoko. Tutaj ustawimy licznik i będziemy liczyć, ile czasu jechaliśmy. No cóż, wyjeżdżamy, a przed naszym oczom ukazuje się ogromna, wystrojony ogromny westybul. Co jak co, ale to, że metro moskiewskie jest miastem w mieście, to trzeba przyznać. Ogromne po prostu metro. A obecnie jestem na chyba jednej z niewielu albo jedynej stacji, która jest na powierzchni i jest nad rzeką Moskwą, na moście. Stacja metra na moście.
Ну, в общем, есть такая вещь, то что в Москве помимо основного метро есть еще так называемое метро Сталина или метро два. Оно использовалось именно госслужащими и секретными службами для, ну, поддержания порядка и, ну, для своих секретных дел, разумеется. Ну, в общем, и есть такая, ну, слух, может, правда, то, что это метро ведет прям из Москвы в отдаленные точки России оно может ехать. Вот так.
Nasz yy, nowo poznany Moskwianin zaprowadził nas do pomnika Cyryla i Metodego. No chyba nie muszę opowiadać historii Cyryla i Metodego i ich wpływu na historię Rosji i cały alfabet, bo to każdy powinien znać. W każdym razie pomnik ten wygląda tak. A tak a propos alfabetu, to Ciekawostka taka, że jak Rosjanie nazywają swój alfabet? Otóż my nazywamy ich alfabet cyrylicą, a o naszym mówimy pismo łacińskie, podczas gdy oni swój alfabet nazywają alfabetem słowiańskim. Czyli tak naprawdę ich zdaniem polski, czeski, wszelkie te języki z rodziny słowiańskiej powinny być również zapisywane cyrylicą, no, alfabetem słowiańskim, a nie łaciną, a nie łacińskim. Wyszliśmy z metra i naszym oczom po pierwsze okazała się cerkiew. Przepiękna. A tak w ciągu pięciu minut powinniśmy być na Placu Czerwonym. W Moskwie zdecydowanie jest masa pięknych kobiet, masa pięknych dziewczyn. Po prostu w metrze, nie w metrze, wszędzie. Tutaj po prawej mamy GUM. Jest to najstarszy dom towarowy w Moskwie i obecnie znajdują się najdroższe sklepy w Moskwie, co zupełnie nie przypomina tego, jak to wyglądało na początku, kiedy cały był oblegany przez Moskwian, ogromnie długie kolejki do sklepów tak naprawdę z pustymi półkami. Ale cóż, został w, pod koniec dwudziestego wieku sprywatyzowany, więc rozkręcili biznesy, posprzedawali. No i teraz jest najdroższym sklepem w Moskwie, najdroższym centrum handlowym w Moskwie. Weszliśmy do GUM-u. Nie na Kreml, wchodzimy przez tą z tyłu basztę, basztę Świętej Trójcy, która jest najwyższą wieżą tu na terenie. A na górze jest gwiazda. Nie orzeł carski, tylko gwiazda komunistyczna. Po prawej stronie widzimy to, czyli Państwowy Pałac Kremlowski, który powstał na początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku jako urzeczywistnienie Pałacu Rad. Stoimy obok budynku, w którym odbywały się wszystkie zjazdy partii komunistycznej. Na Kremlu mamy kilka soborów. Jest to najczęściej występujący tu budynek. Wszystkie są naprawdę bogato zdobione. Złote kopuły, freski. Właśnie wchodzimy na plac soborowy i tutaj mamy najważniejszą, najważniejszy sobór Moskwy. Jest to sobór Zaśnięcia Marii Panny. Kolejnym rzucającym się w oczy jest sobór Zwiastowania. A rzuca się on w, on w oczy z powodu wielkiej ilości złotych kopuł. O tam. To wreszcie opowiem o tej cerkwi, która jest najbardziej znanym chyba symbolem Moskwy.
Jest to katedra Pokrowska, zwana szerzej, znana szerzej jako cerkiew Wasyla Błogosławionego. Car Iwan Groźny po zbudowaniu tejże cerkwi kazał oślepić budowniczych, aby nigdzie na świecie już nie mogli drugi raz zbudować równie pięknego budynku. Jedną z takich rzeczy na tradycyjnych pamiątek, które się przywozi z Rosji obok matrioszki, są jaja Fabergé. Tutaj je widać. Nie są to oczywiście prawdziwe jaja Fabergé. Trafiliśmy do największego sklepu z zabawkami dla dzieci w Moskwie. Rosjanie, jak też mówiłem, wszystko jest zrobione przesadnie i monumentalnie i wszystko jest przepiękne. I tak w tym sklepie z zabawkami jest ogromny wahadłowy zegar z mechanizmem na wierzchu, a na dachu są witraże, które w ogóle, w ogóle to jest historia czegoś, ale w ogóle niewyobrażalne, żeby to u nas w Polsce było w sklepie dla dzieci. W sklepie z zabawkami dla dzieci jest taki wystrój.
A teraz możecie spojrzeć na żyrafę, kosztuje milion czterysta tysięcy rubli.
Czyli koło ile na złotówki?
Podzielić na szesnaście, sto tysięcy.
Bardzo zaokrąglając.
Wow.
Każdy z nas chciał zawsze mieć Lego City. A co powiecie na Lego City, które jest tej wielkości i wszystko się rusza przy kliknięciu? Na przykład możemy... Wyzdjęła to. Na przykład możemy kierować ruchem na autostradzie. Albo obracać budynkami. A obok przycisków wprawiających w ruch te zabawki są informacje i w ten sposób bawiąc uczą. To akurat są informacje o Rosji, o tym, że jej powierzchnia to siedemnaście milionów sto dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć kilometrów kwadratowych. I znajduje się na terytorium Rosji, Federacji Rosyjskiej sto czterdzieści pięć i pół miliona ludzi. Idziemy sobie ulicą i znajdujemy sklep militarny. I niestety jest on zamknięty, więc nie możemy wejść do środka, ale nawet przez szybę widać, że jest wyposażony milion razy lepiej niż te nasze polskie sklepy militarne. Bo na przykład można sobie kupić działo samobieżne. No już pomijam, pomijam mundury, ale działo samobieżne ziemia, powietrze.
Ziemia, powietrze.
Nie wiem, na co oni z tego korzystają, na niedźwiedzie czy na co. Jesteśmy przy uliczce najdroższych sklepów w Rosji. W Moskwie najdroższych sklepów, buty po trzy tysiące euro, te klimaty. I tutaj obok mnie jest największa kwintesencja właśnie Rosji. Mamy kiedyś czerwony dywan dla ekskluzywnych gości, położony jako kładka przez budowę do ekskluzywnego sklepu.
Udało mi się dorwać kolejny rosyjski przysmak, kolejna rzecz, która w Rosji jest najsmaczniejsza na świecie. Są to lody. Takie właśnie chamskie lody w brykiecie. W środku śmietankowy, na zewnątrz dwa kawałki wafla. Po prostu są przepyszne. Śmietana jest, śmietankowe lody są tak bardzo kremowe, że jest to w ogóle nieporównywalne z naszymi lodami dostępnymi w Polsce. Są one na tyle popularne, że Rosjanie raczą się nimi w Moskwie nawet zimą przy minus dwudziestu. Mm. Nie no kurwa, nie, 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 znaczy wszystko fajnie, ale, ale ja, mama, ja wiem, że ja nie powinienem przeklinać, ale, ale na to innych słów po prostu nie ma, no.